Hej, cześć, siemanko, z tej strony Opium T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale. Tym razem piwko nie można! Nie można piwka w samochodzie używać. Nocne ulice, premiera teledysku dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wjechało to na YouTube, jestem na samej premierze, siedemnasta jeden w momencie nagrywania, widzowie. Król Ukrainy, Quebonafide przewidział przyszłość. Quebonafide przewidział, że w Polsce zacznie być nowa fala. Nowa fala muzyki, nowa, nowa fala rapu, trapu i innego, innej tego typu muzyki. Piwko nie można wjeżdża na mocny hit. Nocne ulice, wykonane piwko nie można. Wjeżdżamy w teledysk od północy, wisi to na YouTube, ale jak zwykle nie spoilerowałem sobie, żeby zobaczyć wszystko raz wraz z teledyskiem. Moja pierwsza impresja, wjeżdżamy w tą reakcję, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Ja mam nadzieję, że odpowie mi tutaj na pytanie, czy rozpierdolić beat w drobny mak można? Mam nadzieję, że kurwa tak. Mam nadzieję, że można. Zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Ukraina Power, Ukraina B, sława Ukrainie. Wjeżdża piwko nie można tutaj za Majka. Zazwyczaj widzimy go w y, takiej scenerii za kierownicą. Teraz wjeżdża za Majka. Zobaczymy sobie, jak to wszystko brzmi. Let's go. Piwko nie można, nocne ulice. Let's go.
Skąd ty jesteś?
O!
A ja jestem kurwa z Polski. Polski, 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 Polski.
Nie, pierdolę to, piwka nie można używać na tym odcinku, nie? Piwko nie można. Nie ma opcji takiej. Run this shit back, bro.
Skąd ty jesteś?
Z Ukrainy.
A ja jestem kurwa z Polski. Polski, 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 Polski.
Piwko nie można, ale jazda trwa.
Nie!
Nocna zmiana, beat i
Nie, no brakuje mi tutaj czegoś, czego mi brakuje? Patrzcie, pomogę piwko, pomogę piwko, powinien to dodać, nie? Powinien dodać polski Playboy, polski Jordan Carter, to jest piwko nie można. That's what's up.
Piwko nie można, ale jazda trwa.
Nie, nie?
Nocna zmiana, beat i TikTok gra.
O!
Z telefon show, z fotela kabaret.
Uh, uh. Uh! Dobra, bro! Bro! Mówiłem niedawno, że wieje kutasem na polskiej scenie rapowej, polskiej scenie trapowej, że nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o single. Serhii Michaliuk, bro, Serhii Michaliuk, bracie! Serhii Michaliuk wjeżdża tutaj, nie? Wjeżdża i rozjeżdża.
What the hell?
Serhii Michaliuk, bro!
Piwko nie można, ale jazda trwa. Nocna zmiana, beat i TikTok gra. Z telefon show, z fotela kabaret.
Uh, uh.
Wsiadasz do mnie, trafiasz w internet.
Uh!
Jestem z neta, ziom od leku witra.
Oj!
Na liczniku trzysta k, nie zwalniam gaz.
Zwalnia gaz! trzysta k na liczniku, stary, widzicie, ile on rucha? trzysta k na liczniku ma, piwko nie można, no ja pierdolę. Szczerze, wydaje mi się, że Quebonafide przewidział przyszłość z tym, z tym tak naprawdę ukraińskim raperem na polskiej scenie nawijającym po polsku, stary. Quebonafide wydaje mi się, że zszedł ze sceny realistycznie, żeby zrobić miejsce dla piwko nie można. Ukraina B S, number one, slewa Ukrainie.
Ziom odległ wilk tras. Na liczniku trzysta k, nie zwalniam gaz. Wsiadasz w samochód, to zapnij swój pas. Pytasz, skąd jestem, ale wiesz sam.
Z Ukrainy, bro, z Ukrainy, skąd ty jesteś? Z Ukrainy, bro.
To zapnij swój pas. Pytasz, skąd jestem, ale wiesz sam. Piwko nie można, ale jazda trwa.
Nie, nie. Uuu! Dobra, ten, ten moment, bro, ten moment, ten moment, bro, went crazy, ten moment went crazy, bro. Look at this shit, bro. Now listen to this shit, bro, listen to this shit.
Wiesz sam. Piwko nie można, ale jazda trwa.
Nie, nie.
Chcesz siedzieć z przodu, a was kurwa dwa. Siada do tyłu, nie denerwuj mnie.
Siadaj do tyłu, nie denerwuj mnie, czyli on tutaj wyraża generalnie swoją taką, swoje takie zdenerwowanie, swoją taką kurwa skruchę w tym wszystkim, że w momencie, gdy jedziesz dwie osoby, to nikt nie siada do przodu, tylko wasze miejsce jest z tyłu, bo ja jestem z przodu, bo ja jestem bossem, ja jestem legendą tej pierdolonej taksówki, wiesz, o co chodzi? Stary, stary. Uff, bro.
Piwko nie można, ale jazda trwa. Chcesz siedzieć z przodu, a was kurwa dwa.
Dwa, dwa?
Siada do tyłu, nie denerwuj mnie.
Nie, nie.
Mam gaz pod ręką, a wy kurwa nie.
Ej, yo, mam gaz pod ręką, a wy kurwa nie, bro. Bro. Mam gaz pod ręką, a wy nie, wiecie, o co chodzi? Chodzi o gaz pieprzowy, że wy nie macie, a on się może obronić. Ja pierdolę, ogarnąłem po czasie.
Denerwuj mnie. Mam gaz pod ręką, a wy kurwa nie.
Nie, nie.
Nie mam karabinu, tylko kierownicę. Mój front to korki i nocne ulice. Nie chcę wojny, nie chcę ginąć za ich interes.
Uuu.
Wolę jeździć
Ale dobra, już bez beki stary, on slajduje, nie? No D D, bo to mówię. Mówię to bez Didiera, stary. Bez Didiera to mówię, że on slajduje, nie? Bardziej nosi easy slajdu, stary, ale on slajduje na tym bicie, wiesz, o co chodzi? Że rzekłbym nawet, że to jest kurwa lepsze niż wpis do numeru, które wyszło w tym roku, nie? Bez czapki to mówię, bez czapki, stary, no capping freestyle.
karabinu, tylko kierownicę. Mój front to korki i nocne ulice. Nie chcę wojny, nie chcę ginąć za ich interes.
Wow, ej dobra, polityczny take, stary. Taco Hemingway chyba wraca z płytą, stary, jak tu się wpierdala piwko, nie można, stary, politykę bierze na stół. Nie chcę walczyć na wojnie, co?
Nocne ulice.
Nie chcę wojny, nie chcę ginąć za ich interes.
A nie chcę, nie chcę wojny, nie chcę ginąć za ich interes. Yeah, to jest to właśnie. Dlatego Ukraina best, ludzie. Wiesz, o co chodzi? Dlatego tak to wygląda, stary. Bo to jest wojna polityczna, stary. To nie chodzi o ludzi, wiesz. I, i to nie chodzi o żaden patriotyzm w tym wszystkim. Jak oni się biją, stary, to wiesz, ty nie chcesz ginąć przez to, żeby im było lepiej, nie? Ja rozumiem piwko, nie? Jednak walczyć nie można, bo to jest najmądrzejsza decyzja.
I nocne ulice. Nie chcę wojny, nie chcę ginąć za ich interes. Wolę jeździć taksem, po co mi ten stres? Zamówiła Magda, a jedzie
Dobra, bro, ale ten Bolt, e, <laughs> Bolt Sound Effect goes crazy, to jest Uber.
Jeździć taksem, po co mi ten stres? Zamówiła Magda, a jedzie Seba. Zawsze ktoś coś kręci, a ja tylko slewam. Nie jestem Uberem, jestem legendą tras. Piwko można, kurwa, dawaj full gaz.
Uuu, broski, broski. Ej, to gówno czyni mnie emocjonalny, bro, no diddy.
Jestem legendą tras. Piwko można, kurwa, dawaj full gaz.
Gaz, gaz.
Czasem babcia, czasem gość po melanżu. Mówię, jak mam żyć, bo płacę od razu. Nie jestem Uberem, jestem kurwa piwkiem.
Z piwkiem nie można?
Nie, nie można, kurwo. Czasem kurw, czasem wzrusz. Wszystko na żywo, wszystko na żywo. Aplikacja leci, robię to prawdziwie.
Bro! Kurwa, serio, nie można z piwkiem? Ja pierd... Nie, run this shit back.
Jestem kurwa piwkiem.
Z piwkiem nie można?
Nie, nie można, kurwo. Czasem kurw, czasem wzrusz. Wszystko na żywo, wszystko na żywo. Aplikacja leci, robię to prawdziwie.
Leci, ej!
Żadnych filtrów, tylko światła i kierownica. Każda noc to odcinek, dajcie mi napiwek.
Ej!
Jeśli nie masz dla mnie hajsu,
Wysiadamy нахуй.
Uuu, nah, bro, nah, bro, nah, nah, run this shit back, broski, run this shit fucking back, bro.
czasem kurw, czasem wzrusz.
Boże, ten moment tak uderza, nie? Ten moment uderza bardziej niż... Niż wiesz, o co chodzi. Na pewno niż jak sodówka do głowy piwko nie, bo on jest, bo on jest pokornym gościem. I on cały czas tak naprawdę pcha ten movement i pcha tą wizję, że piwka w samochodzie używać nie można, wiesz, o co chodzi? I to jest w tym wszystkim najważniejsze, stary. Ale wydaje mi się, że odpowiedź na pytanie, czy rozpierdolić bit z drobnym mak można, stary? Można. I ja to słyszę, że można. Na chuj.
Można, kurwo. Czasem kurw, czasem wzrusz. Wszystko na żywo, wszystko na żywo. Aplikacja leci, robię to prawdziwie.
Aplikacja leci!
Żadnych filtrów, tylko światła i kierownica. Każda noc to odcinek, dajcie mi napiwek.
Uuu!
Jeśli nie masz dla mnie hajsu,
Wysiadamy нахуй.
Jeśli nie masz dla mnie hajsu, by się damy na chuj. Jeśli nie masz hajsu dla mnie, to się pierdolę dwusetki sparam jak tłuszcz. Moja A M G ma ciemne szyby. Sentino referencja.
Widzicie, wszystko się łączy w całość. Quebonafide nawija o polskim raperze, nawija, po, o ukraińskim raperze nawijającym po polsku, stary. Wiesz, była gadka o Sentino w programie. Wszystko się łączy w całość, widzicie? Nad nami kurwa stoi rodzina Adamsów, stary, i my jesteśmy tylko marionetkami.
Żadnych filtrów, tylko światła i kierownica. Każda noc to odcinek, dajcie mi napiwek. Jeśli nie masz dla mnie hajsu,
Wysiadamy нахуй.
piwko nie można, ale jazda trwa.
Nie, nie!
Nocna zmiana, beat i TikTok gra. Z telefonu show, z fotela kabaret.
Ej! Uh.
Wsiadasz do mnie, trafiasz w internet.
Piwko w samochodzie nie można.
Bro. Minęło już wystarczająco czasu. Piwko nie można, nocne ulice, znak większości I am music, bro. Wy, wy, minęło wystarczająco dużo czasu, stary. Ej, ale szczerze? Jeszcze bez mema, kurwa, nie? Bo już... Nie, no dobra, nie, nie kończę memić w tym odcinku, ale stary... <laughs> Ale jakbyś tak, wiesz, no, jakby wiesz, o co chodzi, jakby on some real shit, bro, on some real talk, bro. <laughs> To hituje, nie? Przecież moment, stary, yy, z zapytaniem i odpowiedzią <laughs> rozpierdala, nie?
Mi na piwkiem.
Pa.
Z piwkiem nie można?
Nie, nie można, kurwo. Czasem kurw, czasem wzrusz. Wszystko na żywo, wszystko na żywo. Aplikacja leci, robię to prawdziwie. Żadnych filtrów, tylko światła i kierownica. Każda noc to odcinek, dajcie mi napiwek.
Napiwek!
Jeśli nie masz dla mnie hajsu,
Wysiadamy нахуй.
piwko nie można, ale jazda trwa.
Ale jakim piwko jest badassem w ogóle, tak szczerze, nie? Wyobraźcie sobie, że jesteście tym typem, który właśnie zapoczątkował jego karierę w internecie i w momencie, gdy stary <laughs> zrobił to, wiesz, to poszło viral i tak dalej i tak dalej, a ziomek kurwa jest takim badassem, stary, i ma taką essę wyjebaną e, w nowym Mercedesie jak Menelaos, wiesz, o co chodzi, że on, stary, sampluje sobie jego gadanie i, i pokazuje, jak bardzo sika na niego ciepłym oczem, stary, to jest kurwa legenda, tak szczerze. Pierwszy numer, stary, Legend in making nawet bym nie powiedział, bo ta legenda już jest stworzona, stary, wiesz, o co chodzi? Legenda tylko zrobiła podpis. Podpis dłutem, jak Michał Anioł.
Nocna zmiana, beat i TikTok gra. Z telefonu show, z fotela kabaret. Wsiadasz do mnie, trafiasz w internet.
Piwko w samochodzie nie można.
Nie można. Uuu.
Banger. Szczerze, dawno tak nie czekałem na premierę i tak dawno nie miałem, wiecie, o co chodzi. Tak dawno nie czekałem na premierę jakiegoś utworu, stary, i w momencie, gdy on wyszedł, się nie, się nie zawiodłem. Piwko dojechał, wiesz, o co chodzi? Dojechał, kurwa, skumałeś? Dojechał, nie? <laughs> No, według mnie Piwko dojechał bardzo mocno, dziesięć na dziesięć opinia, tak szczerze. Nie no, banger, banger, szczerze, nie pamiętam, kiedy dawno się lepiej bawiłem na reakcji, stary, i kiedy jakiś numer wywołał we mnie więcej tak naprawdę pozytywnej emocji, endorfin bądź się słania. Dajcie, widzowie, znaka, co myślicie o tej reakcji, dajcie znaka, co myślicie o piosence, szczera opinia w komentarzu. Życzę wam wszystkiego dobrego i szerokiej drogi, wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Yeah, that's what's up, broski, that's what's up. So love.